Dzisiaj skupimy się na namalowaniu oraz narysowaniu, bo będzie tutaj również rysunek węglem ruin pięknego polskiego zamku w Janowcu. Będzie, tak jak już powiedziałam, część rysunkowa. Nauczycie się na tej lekcji, w jaki sposób pracować węglem i w jaki sposób go zabezpieczyć, aby można było taki rysunek połączyć z malarstwem. Popracujemy sobie różnorodnymi narzędziami, którymi będą pędzle nylonowe, szczecinowe. Popracujemy również gąbką kuchenną oraz szpachelkami, które są nieodzowne zazwyczaj w naszych wspólnych pracach. Wiele technik, skupimy się również na pierwszym planie oraz w jaki ciekawy sposób pokazać niebo. To wszystko już dzisiaj, zapraszam Was więc serdecznie. Przystępujemy do pracy. Dzisiaj będziemy pracować nad pejzażem, gdzie pojawi się ciekawy element architektury. Będą to ruiny zamku w Janowcu. Przygotowałam na początek rysunek ołówkiem, a teraz przystąpię do kolejnego etapu. Będzie to naniesiony rysunek węglem dodatkowo, który uwydatni nam bardzo ładnie światło cienie i nada taki graficzny element całej pracy. Posłużę się tutaj węglem w ołówku, który pozwoli mi na precyzyjną pracę i głębokie światło cienie, ale również użyję do tego celu